Allahu Akbar.
Bum, kabum. Dzień dobry, szósta rano. Opuszczamy nasz hotel i śmigamy na autobus.
Pakowani elegancko. Jedziemy na najsmaczniejsze jedzenie na świecie.
Yellow. O. Jak widać, dotarliśmy na dworzec.
Co oni z tym papierem mają przy tych bułkach zawsze?
O, masz. Dotarliśmy na dworzec T B S, z którego jedziemy do Penang. I za dwie osoby płaciliśmy osiemdziesiąt złotych. Więc spoko, bo jedziemy pięć godzin autobusem. Ogarnięci, jeszcze bułka bao z kurczakiem na przekąskę z seven eleven. No i w trasę.
Można kupić tańsze bilety, ale my się wstrzymywaliśmy do przylotu do Kuala Lumpur. Najtańsze były chyba po trzydzieści, ale się wyprzedały. A ogólnie dojedziecie tutaj e, kolejką M R, e, S R T albo S R L. Spoko, wszystko szybko, tylko autobus się spóźnia. Jest siódma, o siódmej miał być wyjazd. Widzę, że pan już przyszedł, więc jedziemy.
Dobra, jemy bułę i jedziemy.
Plecaki spakowane. Powiem wam, że droga, trasa jest bardzo komfortowa, autobus jest mega wygodny. Jesteśmy aktualnie przed miejscowością Perak, czyli około dwie i pół godziny drogi od Kuala Lumpur. W połowie drogi do Penang. W tym miejscu możecie wysiąść, jeżeli chcielibyście się przesiąść na tak zwane Cameron Highlands, bądź e, miejscowość nazywa się Ipoh. Tutaj jest taka dość też, jak można powiedzieć, turystyczna część Malezji, m, która e, słynie z pól herbacianych, z plantacji trochę kawy, mm, ale my odpuszczamy to miejsce, dlatego że widzieliśmy już to wszystko też na Sri Lance, będziemy to widzieć e, w Wietnamie, a pogoda raczej jest taka mało przekonująca, jest dość dużo opadów deszczu. Nie chcemy mieć przemoczonych ciuchów, e, nie pojeździmy na skuterze zbyt wiele przez pogodę, więc jedziemy na najsmaczniejsze jedzenie w Malezji. Ponoć Penang jest najsmaczniejszą częścią em, tego kraju. E, Przerwa na toaletę, przerwa na jakąś może e, jakieś szybkie śniadanie. Mamy pół godziny wolnego. No i mówię, jest bardzo komfortowo, więc mega spoko. Obkupieni, chipsy, bułka bao, Red Bull, żeby była siła tworzyć odcinki dla was w drodze, bo mnie tak już przykimuje tutaj w tym autobusie, że szok. Ty już spałaś.
No ja już podrzem.
Komar był, półka była.
Ja wybrałam kukurydzę z majonezem.
Kukurydza z, mas z majonezem?
Majonez i masło.
Ojej.
No to co? Z racji, że miał być to blok y, trochę podróżniczo-jedzeniowy, no to próbujemy chipsów, które nazywają się Kaboom. A jesteśmy w kraju islamistycznym, pamiętajcie. <laughs> Więc wszystko, co jest związane z bombami i z kabumami, jest dziwne. Smakuje jak kebab?
Hmm, ale smaczne. Dobra.
Maczugi wszędzie. cztery złote taka duża paczka.
<laughs> Ale śmieszny piesek. Oni coś wydobywają z tych, nie? I dlatego to tak wygląda.
Aha.
Zobacz, czego, jak zarywa.
Niszczą wszystko, co można.
Ciekawe, co to za pałac tam jest.
Jeszcze Red Bull wjeżdża. Wiecie, ile ma cukru? czterdzieści cztery gramy cukru na dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jest dwa razy słodsze od Coca-Coli. Nie wiem, jak to ma pobudzić. Może na chwilę. O kurwa. Ale ulep.
O Boże.
Jesteśmy teraz w miejscowości Talpling i ogólnie tak się rozglądamy tutaj po... Rozglądamy się po krajobrazie zza okna. No i ogólnie wygląda to miasto na mega zasyfiałe w kontekście złomowisk. E, jakieś fabryki cementu. I zobaczcie, jak ludzie tam mieszkają, ale rudery tam mają.
Tylko plantacje palm.
No. Wygląda na to, że Angola, jakim tutaj zbudowali coś sześćdziesiąt lat temu, czy tam osiemdziesiąt, to to tak dalej stoi, albo nie, już tutaj się rozpada.
Była też fabryka cementu i normalnie rozbierają góry jedną po drugiej, żeby mieć cement.
Ta fabryka cementu wyglądała, jakby sama potrzebowała na cementu i remontu. O, masakra, nic pięknego, więc ogólnie dobrze, że tutaj nigdzie w tych regionach nie zostajemy, tylko jedziemy dalej. Zostało nam jeszcze dziewięćdziesiąt kilometrów. Ahoj, przygodo.
Mhm.
Właśnie przejeżdżamy już przez Penang, tam widać ten jeden z najdłuższych mostów, chyba w Malezji. A tutaj widać wieżowce, tam jest port, ale jesteśmy po stronie tak zwane Butterworth. Ja nie wiem, jak to się po angielsku dokładnie czyta.
Butterworth.
Po drugiej stronie jest Georgetown. Georgetown jest tam. O, tam za wodą. Także już niedługo.
Witamy Was z Penang, z części Butterworth. Wysiedliśmy właśnie na dworcu, który się nazywa Penang Central. Jesteśmy na drugim piętrze, wjechaliśmy windą. Po jednej stronie macie kasy z biletami na autobus, a następnie jak się odwrócicie przy K F C jest wyjście na e, prom i na pociągi. Idziemy zobaczyć, e, o którym mamy prom, jakie są ceny pociągów na granicę z Tajlandią, ponieważ są dwie opcje dostania się do Tajlandii, ale o tym później. Podążamy na prom.
Idziemy na terminal ferry. Ale kolejka. No, godzina stania nas czeka.
Nie no, gdzie?
No tak.
Szybciej. Dobra, pyk, pyk. Tutaj w Malezji to mają takie ruchy jak w Laosie, więc szybko im to pójdzie.
Dobra, mamy prom. Patrzcie, ile ludzi idzie. Zgubiłeś się? I płyniemy za złoty dwadzieścia elegancko. Nasza maszyna podpłynęła. I płyniemy do Georgetown. Nie wiem, czy widać przez tą brudną szybę, ale wypłynęliśmy o trzynastej trzydzieści. Jesteśmy, jak to w samolocie, tak i na promie. Jeszcze nie dopłynęliśmy, wszyscy stoją.
Jeszcze prom nie przypłynął wcześniej do wejścia na niego, oni już stali w kolejce.
No, tak, ale jesteśmy. Jesteśmy głodni. Idziemy coś zjeść. <laughs>
No, bardzo.
O, przy pieprzu to jesteśmy. Halo. Penang!
Idziemy jeść.
Idziemy jeść. Szybko.
Możemy być e, bardzo z, e, zawiedzeni, bo jesteśmy nastawieni na mega żarcie, a się może okazać, że jest jakaś lipa. Ale na razie nastawienie jest pozytywne.
Będzie dobrze. Mamy klucze do pokoju i szukamy swoich drzwi. Dobra, ja już widzę. Jak ci się podoba spanie za osiemdziesiąt złotych?
Tak ci powiem.
Wyszliśmy na miasto, żeby coś zjeść i oczywiście co? Zaczęło padać.
Ale jest ogólnie dość przyjemnie i ciepło. Szukamy cały czas naszego Penang Curry, którego wydaje mi się, że nie znajdziemy, bo oni nie wiedzą, co to w ogóle jest.
Dla nich curry to zupa, a my chcemy ten, wiecie, gęsty sos z ziemniakami.
Gęsty sos z ryżem, no właśnie. Idziemy zobaczyć do jednej knajpy, która jest niedaleko nas. Mamy nadzieję, że tam trafimy na jakieś dobre jedzenie w normalnej cenie. Obczajamy, no. Zostajemy tutaj trzy albo cztery dni. Jeżeli nam się spodoba, to zostajemy dłużej, jeżeli nie, to wyjeżdżamy w moje urodziny. Więc gdyby ktoś z Was chciał postawić mi w sumie już no wsteczny prezent, to możecie wejść na buycoffee kropka to slash strit channel, postawić nam kawkę albo laksę.
Chcemy szukać tego. No, miasto ogólnie to jest, te budynki są bardzo zaniedbane, nie? Takie zapleśniałe, zagrzybiałe. Idziemy.
Jak mówiliśmy wam e, chyba w poprzednim odcinku, to to, że nie będziemy już jeść na marketach, ale naprawdę ze względu, że jest nowy chiński rok, dzisiaj jest jeszcze oficjalne święto, wszystko było pozamykane i znowu trafiliśmy na jakiś obsrany market, że tak powiem brzydko, dlatego że no ciężko jest coś wybrać, dużo jedzenia jest zimnego, zobaczcie, tutaj leży jedzenie na przykład, które pan tylko kroi i wkłada na talerz, ono jest zimne. No i zamówiliśmy sobie najbardziej podobną do masaman curry potrawę, czyli chińskie curry z ziemniakami i dostaliśmy dwa płaskie ziemniaki, pocięte parówki, do tego jajko, sałata i woda. I nie wiem, jak to smakuje. Chyba nie smakuje. Zapłaciliśmy na to piętnaście złotych i jesteśmy mega niezadowoleni, bo kuźwa gówno tu jest do jedzenia. I my już wiedzieliśmy, że będzie lipa, dlatego że są dwie jakby szkoły jedzenia.
Śmierdzi rybą.
Jeżeli w knajpie każą wam płacić przed podaniem jedzenia, znaczy się, że będzie gówniane. Jeżeli pozwalają wam płacić później, jest duża szansa na to, że będzie smaczne. No i jak zamówiliśmy, pan powiedział, że mamy od razu zapłacić, ale jesteśmy mega głodni i znowu trafiliśmy na kiepskie żarcie. I dobrze, że nie zamówiliśmy dwóch potraw, tylko jedno. Eee, no co, zjemy, bo jesteśmy głodni, ale ogólnie jest bardzo mega lipa i nie, nie wiem, co mam o tym sobie myśleć. Penang, czyli miasto, miejsce, w którym jest najsmaczniejsze jedzenie w Malezji, okazuje się jak na razie, na razie po pierwszym daniu ściemą. To jest pełen ziemniak, którego Sylwia właśnie je. Udało jej się włożyć całego do buzi, bo był plasterek ziemniaka. Jeszcze podejrzewam, że ten ziemniak jest tak pocięty, bo jest surowy pewnie.
Surowy.
To go nie jest, bo cię będzie brzuch bolał.
Ja pierdolę.
Ale lipa. Popatrz na mnie.
Łukasz, gdzie idziesz jeść?
Do marketu. Do centrum handlowego idziemy zobaczyć, czy jest jakiś food court.
Jest. Chodź.
Ogólnie chciałem powiedzieć, że sam ten cały Penang, jak na razie dzisiaj Georgetown, według mnie po paru godzinach lipa, ale dajemy szansę.
Aktualizacja tego, co zjedliśmy? <laughs> Nic.
Nic nie zjedliśmy, słuchajcie, jest, to jest e, siódme najsmaczniejsze miasto świata, najsmaczniejsze miasto w Malezji.
A my zastanawiamy się, a my zastanawiamy się, czy nie iść zjeść maka, bo jesteśmy mega głodni, a nic nie ma. Totalnie.
Albo trafiliśmy na najgorszy okres, kiedy mogliśmy tu przyjechać, dlatego że Penang jest zamieszkiwane w siedemdziesięciu procentach przez Chińczyków, a niestety jest nowy chiński rok i Chińczycy mają wolne. W ogóle trzy czwarte miejsc jest pozamykane, naprawdę, nawet może więcej jak trzy czwarte.
Masakra.
Nie ma za bardzo gdzie zjeść, są pootwierane jakieś tam inne małe miejscóweczki, ale jak widzimy, że ludzie jedzą w plastikowych miseczkach, to wygląda...
O?
To wygląda, wygląda jak jakaś mega lipa. Kupiliśmy sobie dwie paczki chipsów, ciastka czekoladowe, mleko do kawy i butelkę wina.
<laughs>
Eee, I to będzie nasza kolacja prawdopodobnie.
No.
Jeszcze idziemy poszukać Idziemy poszukać jeszcze jakiegoś miejsca na jednej ulicy, którą widzieliśmy, jak szliśmy z plecakami. Bardzo turystyczna miejscóweczka, bo to jest jakiś street art tam jest robiony i tam podejrzewam, że będzie może i drożej, ale jest szansa, że tam jest coś pootwierane, bo to jest taka turystyczna miejscówka. Jestem zdziwiony, że jest pozamykane, bo jak szliśmy, to przepłynął wielki turystyczny taki, wiecie, yy, jacht, wycieczkowiec, gdzie wysypało się mnóstwo Chińczyków.
Wycieczkowiec.
Tam jest, nie wiem, dwa tysiące osób, a tu niczego nie ma. Nie mam żadnego pojęcia. Na szczęście jutro kończy się to święto jakby narodowe w Malezji. To był dzisiaj, i jut-, e, wczoraj i dzisiaj było wszystko pozamykane. Mamy nadzieję, że jutro się wszystko otworzy i będziemy mogli coś fajnego znaleźć i zjeść, bo mega lipa. Ja jestem mega niezadowolony. No i szkoda, bo chcieliśmy spróbować smaków, ale gadam głupoty z głodu.
No.
Sylwia znalazła jedyną otwartą knajpę na naszej drodze, jest godzina dziewiętnasta i z całego rozpędu w ogóle zaczęła jeść palcami, <laughs> ale dostała widelce, więc jemy e, indyjskie jedzenie. No ogólnie, wiecie, takie smaczne jest ogólnie, no nie jest takie aż srilankowe bardzo, jest smaczne, ale nie na to liczyliśmy, chcieliśmy zjeść coś innego, fajnego, a jemy to. No ale
Co mamy zrobić, jak wszystko jest pozamykane?
no naprawdę nam się nie trafiło dzisiaj, mamy nadzieję, że jutro będzie smaczniejszy dzień. No, już nam zaglądają w telefony, bo to jest taka kultura tutaj indyjska, więc smacznego. Allahu Akbar.
Bum, kabum. Wracamy już do hotelu.
No, zjedliśmy kolację za osiemnaście złotych, tą co pokazywałem. Rozmawialiśmy z właścicielem, mówił nam, że jest dzisiaj wszystko pozamykane w większości. Są trzy miejsca warte odwiedzenia wieczorem, ale nie będziemy już dzisiaj szli, bo nam się mega nie chce. Trochę jesteśmy dziady i zaczęliśmy narzekać, ale to dlatego, że nastawiliśmy na mega, nastawiliśmy się na mega fajne wrażenie i to było zgubne, ale tam szczury biegają.
Dobra, to idziemy stąd.
Dobra, idziemy, słuchajcie, do hotelu. Jeżeli jeszcze coś się uda kupić słodkiego do jedzenia, to kupimy, jak nie, to do zobaczenia z naszego pokoju, bo jeszcze wam nie pokazywaliśmy naszego pięknego pokoju za osiemdziesiąt złotych.
Patrzcie, co się dzieje pod naszym hotelem. A my już zjedliśmy beznadziejne, zimne, indyjskie żarcie.
Dwie minuty od hotelu.
No dobra. No co, jesteśmy już najedzeni, nie? To nie jest nasz dzień. Idziemy stąd.
Tajlandia.